Zaczyna się. Dzisiaj dzień wędzenia. Tutaj piecyk oddalony metr od... Zaczynamy rozpalać, rozgrzewać. Godzina rozgrzewki i zaczynamy wędzenie. Wędzimy dzisiaj. Uwaga, pierwszy rzut. Idą polędwiczki. Polędwice cztery sztuki. Wieszamy. Momento. O. No, gdzie by je tu? No dobra. Polędwiczki idą na pierwszy ogień. Mm. Proszę, tak się prezentują. Żegnajcie na cztery i pół godziny gdzieś, pięć godzin. Polędwiczki wędzimy osobno, bo, bo po prostu są delikatniejsze. Później wrzucimy resztę, szyneczki, karkówkę, yy, boczek wędzony, a i schab jeszcze. Temperatura jest czterdzieści pięć, tak na pięćdziesiąt, między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt będziemy. Już się podnosi, bo, bo no mieliśmy otwarte drzwi, to się schłodziło. Drewno olcha, suszona, suszona, suszona z siedemnaście lat. <laughs> Godzina czterdzieści pięć wędzenia.
No, teraz tu zeszło trochę za dużo. Chwilowo. Przymykamy drzwiczki. Cały czas ładnie, równiutko było. No dobrze, między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt. Teraz siedemdziesiąt plus, ale zaraz to zgubimy. Polędwiczki trzy godziny minęły wędzenia. Teraz podciągniemy do osiemdziesięciu stopni. Z dwadzieścia pół godziny wygrzejemy i będą gotowe. Hurra! Yy, może trochę o wędzarni. Wędzarnia a la kibelek, jak to niektórzy widząc ją myślą. Yy, drewniana. Nie trzeba długo suszyć. Nie ma skroplin z powodu. Murowane po prostu. Mają kondensat, trzeba mocno rozgrzać, żeby osuszyć przed wędzeniem. Tutaj to w miarę szybko. Proszę. Około metra odległości od piecyka. Może tutaj metr do środka wędzarni. I tutaj piecyk wybudowany przeze mnie trochę niżej. Wyłożony szamotem. Można i chlebek upiec. Tak się tu pali. Wszystko w środku szamotem wyłożone. Jest git. Za chwilę będziemy kończyć polędwiczki. Potem przyjdzie czas na resztę. Jak to wygląda? Uwaga. Zobaczmy, jak tam nasza polędwiczka. Oj. Jest mięsko sprężyste. Chyba jest ok. Zabieramy i przygotowujemy następne. Tak wyglądają, tak wyglądają nasze polędwiczki. Oj, smaczniutko wyglądają. Zobaczmy, jak się prezentuje druga część. Na dole mamy z tyłu boczek, jeszcze nie wędzony, a będzie. Dwa rzędy. Potem mamy tu karkóweczka, baleronik wędzony będzie. I u góry szyneczki, sztuk osiem.
No, cudownie. Więc, więc co? Mamy osiem sztuk szyneczek, yy, siedem boczków wędzonych i pięć baleroników. Nie, coś tu pomieszałem. A nie, przepraszam. Dobrze. pięć baleroników, tylko szyneczek jest cztery, sześć. A tam z tyłu tutaj dwa jeszcze są schabiki wędzone. Schaby. A tak po korekcji. Z przodu dwa schabiki, pięć szyneczek, mm, siedem boczków i pięć baleroników, czyli karkówka wędzona. Zaczynamy. Czas start. Osuszone wcześniej, także jedziemy gotowe do wędzenia. Dym. Leci dym. Więc nabieramy temperaturę. O, prawie. No w sumie w tym przedziale powinniśmy jechać. Wędzi się. Zajrzyjmy sobie w połowie procesu, jak to wygląda. Uuu. Wszystko wisi. Chyba wisi. Piękne kolorki nabiera. P K P. Zbliża się czwarta godzina. Temperatura ideolo. Pięknie się tak wędzi. P K P. P K P. No dobrze. Pierwsze idą szyneczki. Szyneczki, szyneczki. Schabik chwilowo na dół. A my tu bierzemy szyneczki do skrzyneczki. Pyk. Jeszcze jeden oddział. Sześć szyneczek. Proszę bardzo. Szyneczki pójdą teraz do parzenia. Dobrze, schabik z powrotem do góry.
Dobrze, jedziemy. Uwaga. Szyneczki idą do parzenia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wody. Trochę dolejemy wody. No dobrze, teraz szyneczki będą się parzyć w temperaturze osiemdziesiąt pięć stopni przez godzinkę. No ale musimy tą temperaturę uzyskać. Ok. Aktualnie mamy pięćdziesiąt. I zgrzejemy. Zjawiskowo wygląda to wędzenie w nocy w mojej neonowej wędzarni. Magia. A jakie będą pyszne wędlinki. Polędwiczka.
Ale to widać, nie?
Ideolo. Palce lizać. Wyciągamy kolejne karkóweczki i schabiki do parzenia. A teraz mamy tutaj prosto po parzeniu wrzucamy do lodowatej wody morsowanie tak zwane, pół godziny. Ostatnia partia. Zostały boczki. Coś tu widać? Pewnie nic nie widać. Bierzemy boczki. Pyk. Boczki. Boczki do parzenia, boczki. Tak to wygląda. Szynka idealna, soczysta, smaczna. Mniam, mniam.
Tak tu się prezentują nasze wczorajsze wędzoneczki. Schłodzone, obsuszone. Więc trzeba dzisiaj porozdawać, posmakować reszty. Karkóweczka, schabik i, i boczek. Zobaczymy, jak smakuje później. No i trzeba rozdać i pochować do zamrażarki, lodówki i tak dalej. I pusto już dzisiaj. Całość operacji trwała dziesięć dni. Najpierw e, przygotowanie solanki, sól peklująca, zamoczenie mięsa na dziesięć dni w beczce z solą. No i wczoraj już widzieliście wędzenie. Wędzenie. Yy, yy, wędzenie czego? <laughs> Polędwiczka, wędzenie yy, osobno, delikatna. trzy godziny, pięćdziesiąt, między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt stopni. I później dogrzanie pół godziny w osiemdziesięciu. Yy, natomiast reszta między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt stopni. Szyneczki cztery godziny, reszta pięć godzin plus. No i później parzenie i morsowanie, jak widzieliście. Tyle z Kaszub naturalnie. W naturalny sposób przygotowujemy ciągle jedzenie.